Gimnazjum w Lutocinie funkcjonuje od 1 września 1999 roku. W naszej szkole uczy się 212 uczniów w 9 oddziałach. Zatrudnionych jest 17 pracowników, w tym 13 nauczycieli. Funkcję dyrektora tej szkoły pełnię od momentu powstania szkoły. Kadra pedagogiczna jest stosunkowo młoda. Wszyscy nauczyciele posiadają kwalifikacje i systematycznie dokształcają się na różnych studiach podyplomowych i kursach doskonalących. Zdecydowana większość nauczycieli posiada kwalifikacje do nauczania co najmniej dwóch przedmiotów. W naszej szkole panuje bardzo dobra atmosfera, dzięki czemu szkoła ciągle się rozwija. Uczniowie chętnie uczestniczą w różnorodnych konkursach szkolnych i pozaszkolnych i osiągają w nich liczne sukcesy, tak na szczeblu rejonu, jak też nawet województwa. Nauczyciele wkładają bardzo dużo pracy w jak najlepsze przygotowanie uczniów do egzaminów gimnazjalnych. To dzięki temu nasi uczniowie dostają się do wymarzonych szkół i świetnie sobie w nich radzą. Szczególną rolę w życiu szkoły pełni samorząd uczniowski, który współpracując z nauczycielami i rodzicami organizuje kulturalne życie szkoły. My, nauczyciele, wspieramy naszych uczniów w podejmowaniu różnych działań na rzecz szkoły, ale też dajemy im pewną swobodę w podejmowaniu różnych inicjatyw, aby jak najlepiej przygotować ich do życia w społeczeństwie. Na uwagę zasługuje też aktywność Rady Rodziców w życiu naszej szkoły. To dzięki nim udało nam się zrealizować wiele przedsięwzięć. Historia naszej szkoły jest krótka, ale dość bogata. I z radością patrzymy w przeszłość naszej szkoły, natomiast z nadzieją i troską myślimy o przyszłości.
Spotkaliśmy się na tej sali po pierwsze po to, żeby przeprowadzić apel, który zaplanowaliśmy na dzisiejszy dzień. Apel będzie tematycznie dotyczył kasztanowców. Zresztą jak widać tu na załączonych plakatach, na gazetce szkolnej, Dotyczy kasztanowców, a dokładniej ratowania kasztanowców. Pani Lewandowska ze szkolnym kołem LOP ten apel przygotowała. Za chwilę będzie prezentacja tego wszystkiego. A teraz bardzo proszę Panią Lewandowską, może jeszcze kilka słów na ten temat.
Kochani, może nie wszyscy wiecie, że nasze drzewa, które są kasztanowcami, pospolicie nazywacie je kasztanami, są zaatakowane przez szkodnika i to bardzo dużo drzew jest nimi zaatakowane. My podjęliśmy taką akcję, żeby przynajmniej włączyć się i jakiś tam swój wkład, może niewielki, ale jakiś wkład włożyć w to, żeby uratować te drzewa. Już zaczęliśmy taką akcję, nawet żeśmy brali udział, niektóre klasy, te, które brały udział, to wiedzą, na czym to polega, natomiast koleżanki wasze bliżej wam tutaj przybliżą właściwie tą tematykę, na czym, kto atakuje te drzewa, na czym polega akcja ratowania tych drzew, co można zrobić. Bo można zrobić dużo, tylko trzeba troszeczkę chęci z waszej strony i wtedy, jeżeli razem podejmiemy taką akcję, to może uda nam się przynajmniej jedno drzewo uratować, bo każde drzewo jest ważne. Przekazuję teraz głos.
Szanowna Rado Pedagogiczna, drodzy koledzy i koleżanki. Szkolne Koło LOP w tym roku podjęło akcję Ratujmy Kasztanowce. W ramach tej akcji planujemy podjąć następujące działania. Grabienie liści kasztanowca i palenie ich. Konkurs plastyczny na temat Ratujmy Kasztanowce. Członkowie koła LOP wykonali już plakaty. Osoby zainteresowane, które nie należą do koła LOP, a chciałyby wziąć udział w tym konkursie, prosimy o zgłoszenie się do pani Marii Lewandowskiej, która udzieli Wam szczegółowych wskazówek. Grupa uczniów jest już w trakcie przygotowywania prezentacji.